Siema, siema, tutaj Rychu, witam was w kolejnym, 14. już odcinku z serii King's Bounty Wojownicza Księżniczka na moim kanale. Jak widzicie, w beznadziejności mojej sytuacji nie zmieniło się nic, a wręcz wzrasta poziom beznadziejności. Swoją drogą, może jakąś pożyczkę? Pożyczka? Pożyczka? Potrzebuję łodzi małej i szybkiej. Słusznie przyszłaś do mnie. Muszę wiedzieć wszystko o każdym statku, który pływa po tych wodach. Rozmiar ładowni, liczba masztów i armat i tak dalej. Moim zadaniem jest upewnić się, że wszystko jest w porządku, rozumiesz chyba. Jeśli nie będziesz atakować kupców na moich wodach, sprzedam ci łajbę za jedynie 500 zł. Daj mi złoto, a twoja łódź będzie czekać na ciebie na brzegu przy zamku. Mhm, jasne. Bo mnie na to stać, tak. Stać mnie na to, mam aż 9 sztuk złota. Ja jestem takim biedakiem. Nie wiem, ja pewnie coś źle zrobiłem, pewnie będę musiał gdzieś mocno się cofnąć w gameplayu, żeby teraz to naprawić. Tak myślę. Że ja pewnie coś no po prostu mocno zjebałem już na samym początku gry. Nie wiem, może coś z tymi medalami nie ogarnąłem albo coś. I teraz mi to idzie jak krew z nosa, jak widzicie, czyli do dupy. Cudnie. No widzę, moja fantastyczna doktryna wojenna, czyli uderz i uciekaj. Fantastycznie się będzie tu sprawdzać. Zobaczymy, jak długo król będzie miał kaprys w ogóle mnie tutaj finansować jakoś. Już dał mi 300 monet w swej niesamowitej ultrahojności. Ile mam many? No dobra, to musimy niestety sprzedać coś.
Informacje. Drogi obraz w ładnej ramie z królewskiej kolekcji Marka Mądrego przedstawia wierną podobiznę bohatera. A, no, tak jak mówiłem, to jest jedna z domyślnych opcji. Hełm zaprojektowany specjalnie dla strażników jest bardzo twardy, ale ogranicza pole widzenia, przez to ataki jego właściciela są nieco mniej skuteczne. I wilków morskich. No dobra. To mogło być to, że nie miałem hajsu. 32 punkty życia. A tutaj 70. No, powiem wam, to mógł być powód tego, że nie miałem hajsu, bo kupiłem tam sobie ten strasznie drogi nożyk. Zaraz zobaczymy, bo jeżeli się okaże, że to był powód mojego lamienia, to będę średnio zadowolony. Najpierw jednak zapiszemy, bo tam wiecie, NPC mają brzydką skłonność pływania statkami. No dobra, chodź tu. Aha, i widzicie, i nagle są trochę słabsi. No to fajnie, fajnie. No dobra, myślę, że tym razem już wygramy. Że nareszcie coś wygramy. Bo jak widzicie, już na takie dosyć małe grupki jest podzielony tutaj przeciwnik. Dobra. Tutaj padł. No to teraz smokiem. Będziemy trzymać ich po prostu też na odległość, żeby nie mieli zbyt dużych możliwości podejścia do mnie. Ja mam nadzieję, że ta metoda coś tutaj da. O kurde, no ileż tego łażenia? Co ich pogrzało? Kurde, łażą.
No i dawać, dawać, jedziemy. 37. 22, dobra, tutaj padnie. Teraz bierzemy smoka, smokiem znowu odsuwamy ten oddział. No i fajnie, cofnęli się trochę. No, aha. No to dobra, to jedziemy znowu czarami. No to chyba będzie, powiem wam, najlepsza tutaj metoda na tego przeciwnika. Tutaj niech się troszkę cofną. A tutaj teraz chłopami proszę. No, nareszcie chłopi coś zrobili tutaj sensownego. Ups, troszkę nie od tej strony to zaatakowałem, ale dobra. Ups, pudło. Tato ci nie fart. O, jeszcze jedno pudło, no dobra. Leżeć tam, proszę. No dobra, nareszcie coś wygraliśmy, jest dobrze, nareszcie, kurczę, powiem wam, taka wygrana daje mi większą satysfakcję niż w Legendzie, jak wygram bitwę z jakimś silnym wrogiem. Dobra. Troszkę złota. Dobra. Co tu mamy? Wyspa Zardzewiałej Kotwicy. Spróbujemy się tam dostać. Może tam będą troszkę niższe poziomy i tam dam radę coś więcej ugrać. Płyniemy na Zardzewiałą Kotwicę zatem. Troszkę zalatuje mi to piratami z Karaibów. O, i już się zaczyna.
Wiecie, jaka jest wspólna cecha wszystkich plansz, na których ląduję? Myślę, że już wiecie. Otóż wspólną cechą jest fakt, że wszędzie mogą mnie rozpierniczyć w sekundę. W ogóle jak tu mapa wygląda? No dobra. To popłyniemy tędy, może coś tu znajdę fajnego. Albo jakieś chociażby miejsce do wylądowania. Nie no, to jest wszystko na poziomie niezwyciężonym dla mnie. Ja tu absolutnie nic nie zdołam ubić. No teraz tylko laska, nie zaklinuj się. Pozbieramy chociaż troszkę tych skrzyń, to trochę złota przynajmniej wpadnie. Dobra. Lądujemy. Uff. Jakieś misje tu mamy, dobra. Pozbierajmy coś. Barney Tortuga. Hej ho, nowa twarz, witaj w moim lokalu. Najlepsze napitki i egzotyczne dania u Berniego Tortugi, znajdziesz wszystko. Któż by się nie połakomił? Jestem Benny, właściciel tej tawerny. Miło mi cię poznać. Najpierw pokaż towary, co tam... Co to jest? Robot naprawczy? Latanie, strzelec, pełna skuteczność w walce wręcz, istota mechaniczna, zbroja, brak oczu. O! Wiecie co?
A ile to ma ataku w ogóle? Atak 10. Jak to wygląda tutaj na tle innych jednostek? Atak 3. Atak 12. 19. 19. Średnio to wygląda. Atak 10. Atak 16. Ty, co tu masz? Hej, nie jesteś podobna do dziewuch, jakie zwykle widujemy na zardzewiałej kotwicy, moja droga. Musisz być jedną z tych najemniczek. Zresztą wyglądasz, jakbyś nie dawała sobie w kaszę dmuchać. Bystry jesteś, piracie. A ze mną lepiej nie zadzieraj. Dobrze się składa, niech skonam. Fortuna pierwszy raz się do mnie uśmiechnęła. Nazywam się Brudny Makonnen i jestem właścicielem tego przeklętego kawałka łysej skały, zwanego zardzewiałą kotwicą. A zarazem głową naszej małej społeczności, której wszyscy członkowie opętani są przez syreny, ni śpiew otwartego morza. Tak się składa, że mam dla ciebie robotę. Moja twierdza, a zarazem stolica wyspy, po trzykroć przeklęty okręt zwany rozklekotaną łajbą, został opanowany przez orki. Wpakowałeś się w niezłe szambo, co? A powiem wam, już mi się podoba jej styl wypowiedzi. <laughs> Słuchaj, powiem ci, jak do tego doszło. Wrednoskór, wódz plemienia orków, był jednym z nas. Należał do gangu i forteca nie tyle zdobył, co... W każdym razie nie zrobił tego siłą. Cóż, mówiąc szczerze, to przegrałem rozklekotaną łajbę w zakładzie, a więc wedle naszych praw nie mogę jej teraz odebrać siłą. Z drugiej strony, jeśli wspomniany ork straciłby swą fortecę na korzyść kogoś innego, cóż, byłaby to wyłącznie jego wina, nieprawdaż? Nadążasz? Chyba nie obawiasz się przyjąć tej roboty, co? Jasne, rozwiążemy jego problemy tutaj. Nie wiem jeszcze tylko jak. Bo jak widzicie, mój poziom tutaj na zbyt wiele nie pozwala. Cholera. Czyli jednak tu musimy się męczyć nadal. A co tu się, jak ci są, oni są też niezwyciężeni. Zauważcie jedną kurde rzecz, powiem wam. Za cokolwiek się zabiorę, to... No za jakiegokolwiek przeciwnika się zabiorę, to nie jestem w stanie tutaj niczego zrobić. No, tu jeszcze bym się fajnie wpakował. No, z jakiej paki on mnie zaatakował na lądzie? Jak on to k***a zrobił? Przecież to się już nawet pod komentarz nie klasyfikuje. No serio? Od kiedy to mogą mnie atakować, jak ja stoję na lądzie? No powiem wam, teraz naprawdę odechciało mi się grać. I to tak naprawdę, naprawdę, powiem wam. No serdecznie dość już powoli zaczynam mieć tego. No zaraz przecież będzie Rage Quit. Dawaj tą mapę. Dobra, na szczęście nie straciłem dużo. No powiem wam, teraz to mi się naprawdę kompletnie odechciało grać. Przecież no to jest kpina. No całe 200 doświadczenia. Ciekawe, gdzie mam je zdobyć. Szczególnie, że mam dupa, a nie pieniądze. Dawaj. No powiem wam, naprawdę zdenerwowałem się. Na pewno ja coś spieprzyłem na początku rozgrywki. Teraz będę musiał jakoś to naprawić. Bo pewnie ja powinienem tamten na tą wyspę tego szkarłatnego wiatru jechać, jak miałem. Znaczy ja to pewnie powinienem o wiele lepiej rozegrać. A ten co, rzuci się na mnie? No jeszcze tylko tego by brakowało. Bo też do słabych nie należy. Powiem wam, no teraz jestem naprawdę już wkurzony. Rzadko kiedy zdarza mi się tak zdenerwować przy grze. No wypad. Kurde, Amelia, rusz dupsko. I płyń, bo zaraz nas tu zaszlachtują.
No nie no, będę potrzebował jakiejś mocnej herbaty na uspokojenie. Płyniemy do tego debiru. Może z tym księciem coś pogadam, może on coś kurde zdziała tutaj, nie wiem. Bo zaraz się naprawdę zdenerwuję. Pozdrawiam cię. Nie no, on tu nic nie ma. Dobra, musimy troszkę się wzmocnić przed jakąś tutaj następną wyprawą. No, on już tu nic nie ma ciekawego. Tu są tylko ci bandyci. Musiałbym sobie zobaczyć, czy tam nie mogę kupić. Dom jest zamknięty? Może gdzieś coś ominąłem, nie wiem, jakiś teleport albo coś. Na pewno coś musiałem ominąć. Bo przecież to nie może być tak, że przyszedłem tutaj i od razu dostaję wrogów wszystkich na poziomie zabójczym. Tu może u niej coś kupię. No, ona też ma tylko mnichów i kapłanów. Czy tam inkwizytorów. U tego typa mogę te węże kupić. Tu chyba wyeksplorowałem wszystko z tego, co pamiętam. No tak, no tutaj wyeksplorowałem w całą tą jaskinię. Nic tu nie ma, żadnego teleportu, skarbu, niczego, co mogłoby mi się przydać. Tutaj nie widzę.
Czyli no ewidentnie muszę na ten szkarłatny wiatr popłynąć. Z racji, że tam lubią sobie pływać NPC-ty. Silni, o. Dobra, już coś powoli drgnęło. Skrzynia z towarami, tak? A ta druga gdzie jest? Za tym cyplem? Chwila. Tu? No to przecież ja tam byłem. No ja tu byłem przecież. Serio? Gdzieś tu chyba tego questa miałem oddać. A, tylko że tam kuty nie przejdę.
Dobra. Serio, ale ja jestem głupi, Boże. Ale powiem wam z drugiej strony, takie momenty jak te aż sprawiają, że chce mi się pograć dłużej. No nagle zachciało mi się znowu grać. Bo odkryłem, że może jednak coś zdołam tu zrobić. A nie tylko będę zbierał łomot. Powiem wam, że no masakra po prostu, w życiu bym się tego nie spodziewał, takiego numeru. Tu gdzieś to z tą kontrabandą było. Amelio, mój ty klejnocie, gdzie są moje towary, gdzie moje skarby, co? Niech mi pęknie śledziona, przecież edykt zostanie lada chwila zniesiony, a ty nie dostarczyłaś jeszcze towarów do Brooksa. Pospiesz się, czas to pieniądz. To gdzie ja mam dostarczyć te towary? Dostarcz towary do przemytnika Brooksa w zardzewiałej kotwicy? No nie. Zapisz oczywiście, bo z racji tego, że tam sobie lubią też pływać. O. Wow, coś się dzieje, że spada FPS, czyli pewnie brakuje już mi powoli miejsca. Ale też zapisaliśmy w takim momencie, że to raczej nie będzie tutaj problemem. Ponieważ myślę, jeszcze w następnym odcinku zaczniemy też sobie od razu expić, tak więc zapraszam was już wkrótce na kolejne odcinki. I gorąco zachęcam was do komentowania, subskrybowania, lajkowania. I zapraszam was już wkrótce na mój kanał, gdzie już wkrótce kolejne odcinki. Tak więc dzięki i na razie.